Witajcie, nazywam się Agnieszka Porębska i jestem zwyciężczynią konkursu organizowanego przez Mercedes-Benz Polska. Dowartościowujemy starsze Mercedesy. Co mogę powiedzieć o sobie? Jestem zwykłym człowiekiem, który napisał historię, zgłosił się do konkursu, spełnił warunki regulaminu i po prostu wygrałam.
Miło mi jest wręczyć Pani bon na usługę odnowienia Pani samochodu.
Ja zajmę się Pani samochodem w trakcie naprawy, także będę czuwał nad nim i opiekował się jak swoim. Pani Agnieszko, proszę mi powiedzieć, co się dzieje z Pani samochodem.
Na pewno jest problem z przednim lewym lusterkiem, ponieważ nie grzeje. Tylna lewa belka, myślę, że jest tam jakieś uszkodzenie, ponieważ po sezonie zimowym ścięło mi opony oraz ze sprzęgłem też skrzypi w okresie zimowym.
Wszystkie usterki odnotuję w zleceniu i wszystko sprawdzimy na warsztacie. Ogólnie samochód jest w całkiem dobrym stanie, jak na jego wiek i przebieg. Myślę, że kwotą, którą dysponujemy, w zupełności nam wystarczy na usunięcie wszystkich usterek i wydaje mi się, że zostaje bardzo duża kwota na dowartościowanie samochodu, odświeżenie, ewentualne doposażenie samochodu w dodatkowe akcesoria. Także jeżeli tylko coś będę wiedział, będę się z Panią kontaktował. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.